Jedne gatunki są mądrzejsze od innych, a w każdym są wyróżniające się osobniki.
Dyscyplina, ciężka praca. Ale gdzie jest, kto mówi o zabawie? Ci ludzie osiągnęli sukces, bo to była dla nich zabawa. Tyson był tak silny, tak sprawny. Nokautował każdego, to był dla niego fun, żeby to robić. I dyscyplina jest wypadkową zabawy. Jest konsekwencją zabawy i pamiętajcie o tym. Oni doszli na szczyt, bo to był dla nich fun. S.
Samce przez większość czasu akceptują swoje towarzystwo, ale gdy w grę wchodzą samice, zaczynają się konflikty.
Ale w ogóle krępujące jest, żeby wydobyć z siebie taki dźwięk.
Nie jest krępujące, jak sobie uświadomisz, że za 70 lat będziesz w ziemi leżeć.
Podobnie jak u ludzi, proces dojrzewania jest długi. Potrzebują nauki i wsparcia starszych zwierząt przez 15 do 20 lat.
Rzeczownik. 3, 2, 1.
Jechać.
Banan. Jechać, wiedziałem, że powie inny.
Co? <laughs> Ja wiem, co to jest rzeczownik, kto co dopełniacz i tak dalej. <laughs> Kolego, rzeczownik kto co, dopełniacz komu czemu, biernik mia. Mia. Biernik mia.
Ostatnio naukowcy odkryli ich więzy społeczne oraz szacunek dla rodziny i starszych osobników.
Powiem wam opowieść o dziadku swoim. Patrzę, przyjeżdżam do niego, chcę z nim pogadać. W weekend mam wolny czas. On w warsztacie w sobotę i na działce też rzeźbi, na szlifierce w niedzielę. Mówię, co robisz, nie? On mówi, mój dziadziuś, że kosiarkę sobie chce zrobić, swoją kosiarkę. Ze swoją regulacją pod jego potrzeby i żeby była cicha. Tak się zastanawiam, nie? Kurde, przecież on może kupić, ja mu mogę kupić tą kosiarkę 400 metrów obok Wobi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że gość ma 86 lat i musi coś robić, żeby mieć fun. Cokolwiek. Ale jeżeli ma fun, to o to w tym wszystkim chodzi, żeby mieć fun, jakakolwiek nie jest twoja zajawka i nikt nic lepszego nie wymyśli.
Stare wilki są mędrcami stada.
No jakby każdy tak samo ubierał, to po chuj byłoby życie. Młodzieńcza naiwność. Bez niej by nic nie było, nic by nie było bez młodzieńczej naiwności. Byśmy siedzieli w domach i byśmy nie wierzyli w nasze pomysły.
Rafał, jakbyś to widział.
Robić progres, a cipa sama przyjdzie.
To w ogóle tego powinni uczyć w szkołach, nie? Od małego albo rodzice, że cipa sama przyjdzie, jak będziecie robić progres, nie? To jest tylko za pomocą twojego aparatu mowy, małpka, tak, że to wybrzmiewa, a patrz, łazik zapierdala po Marsie i gdzieś tam ten inny jest kamień ileś set tysięcy kilometrów stąd i w ogóle to jest nieistotne. Co on pierdoli?
Te naczelne są mistrzami uczenia się i adaptacji.
No, CS mnie pochłonął. Za mocno. A czy nie, dobrze. Mogę coś trenować, wypoczywając przed kolejną siłówką. Także ja to bardziej traktuję jako trening, a nie jako gierkę. Jest różnica, jak grasz w grę, a jak grasz w taką sportówkę. No i dopiero to zaczynam rozumieć w przypadku CS-a. Że it's not a game, it's not about a game, practice. We're talking about practice, not a game, not a game. We're talking about practice, man.
Umiejętność przystosowania się pozwoliła im przetrwać i powiększać populację. Lecz dziś, tak jak inne zwierzęta, muszą sprostać wyzwaniom stawianym przez superintruza – człowieka.
Koniec, nie chcę już z wami grać, kurwa. Zatrzymuję nagrywanie, gratulacje, jesteście lepsi, a mi jest źle z tym, że przegrałem i to jest naturalny odruch, kurwa. Bo jakbym powiedział, że przegrałem, ale jest okej, to tak jakbym ci splunął w ryj. Bo ty wypracowałeś sobie to zwycięstwo, ciężko pracowałeś na to zwycięstwo, byłeś lepszy, a jak ja powiem, że się dobrze z tym czuję, że przegrałem, no to jest tak, jakbym nie miał szacunku do rywala, nie?
No saker, wchodzisz w mojego granata. No. Ale to koniec jest?
Wręcz jak powiem chuj ci w dupę, to jest to oznaka większego szacunku, bo to pokazuje, jak ci zależało na tej rywalizacji, niż jakbym ci podał rękę i świetna robota, Robert. No to kurwa, no to się nie zrozumiemy nigdy. Nigdy.
Uczenie się przez doświadczenie, przekazywanie wiedzy innym i z wiekiem doskonalenie umiejętności pomaga zwierzętom iść naprzód w ich grze o życie i przyznaje punkty w większej grze – ewolucji.
Witamy, dodzwoniłeś się do otwartej linii WK. Czy szukasz porady życiowej, treningowej, motywacji? Słuchamy cię.
Czy psychologicznej?
<laughs> Motywacji potrzebuję troszeczkę od was, panowie.
No to na trening, po chuj tu nam zajmujesz czas.
Robur
Odróżnienie kaprysów dziecka od jego faktycznych potrzeb to też element edukacji młodej matki.
Nie pomyślałeś, że może pani Madzia nie ogarnia?
Nie, o to widzisz, to jest pierwsza rzecz. Idziesz, ufasz komuś, idziesz do trenera personalnego, nie ma wyników i to od razu zważ na niego. To nie jest tak. Trochę wymagaj od siebie najpierw. Popracuj z rok, 2, 3, 4, przejdź na baseball.
Razem ze swoim zespołem zdobyła niesłychaną wiedzę.
Ta statystyka, 54 kg, mówi mi jedną rzecz, że to na pewno nie będzie twoja matka, bo jest zdecydowanie grubsza.
Znam te wymiary.
I ty to pchasz. Ziemia się obraca. Zapierdala w przestrzeni. Wybuchają gwiazdy. Tworzą się nowe w tej sekundzie, czaisz? A ty to robiłeś. Czy zmieniłeś coś w tej układance? Czy coś się zmieniło? Globalnie? Najszerzej jak jest człowiek w stanie to zrozumieć.
To jest pytanie?
Najszersza perspektywa, jaką człowiek może...
Jedno zwierzę na afrykańskiej sawannie jest znane ze swojej mądrości. To największe stworzenie lądowe. Jego zdolność do uczenia się i zapamiętywania jest zadziwiająca.
Ja jestem Hermioną Granger. Bo przed chwilą robiłem bekę z Hermiony i myślałem, że to wykorzystacie, nie? Co?
Mówiłem, żeby było wziąć jakąś abstrakcję.
Dobra, no wygrałeś.
Wygrałem?
No tak.
No
<laughs> To jest inteligencja!
ale nikt, że to nie jest ustawiane.
To jest inteligencja!
Czytała Krystyna Czubówna.